Ehem, za oknem jest śnieg. Wrzucę zdjęcie na fejsa. Ciekawe, czy ktoś o tym w ogóle wie. Dzień dobry wieczór, ja nazywam się Matt Olech, to są 2 minuty. I chyba jestem jedynym facetem, który robi to tak naprawdę przez 2 minuty, nie? Może jednak wolałem tę wersję z x minut. Dzisiejszy odcinek będzie krótki, ale chcę Tobie coś zobrazować. Krótki dlatego, żebyś mógł go udostępnić na Facebooku i uświadomić coś swoim znajomym. Co robimy? Pada śnieg, wrzucasz zdjęcie na Facebooka. Jeśli jakimś cudem wygrywamy mecz, oczywiście musisz się pochwalić. Wow, wygraliśmy! Wow, nikt o tym nie wiedział! Ale o tym, że wszystkie kobiety wstają rano, wyglądają jak zombie, to już nikt nie pisze, prawda? Raz wrzuciłam zdjęcie na Facebooka bez makijażu. Znajomi pytali, kiedy zachorowałam. Ta sytuacja byłaby zupełnie okej, ale teraz odpowiedz sobie na pytanie, czy takim postem zmieniasz świat i rzeczywistość. Jeśli odpowiedziałeś nie, to odpowiedź poprawna. Zobaczmy sobie, jak wyglądałyby dwa zdjęcia z pewnymi opisami. Zdjęcie pierwsze. Opis. Jest śnieg. To totalnie wygląda sztampowo, jakoś tak bez emocji, bez wyrazu. A teraz zobaczmy drugie zdjęcie. Opis. O, <laughs> żółty śnieg. Zobaczcie, co tu się stało. Po jednej stronie mamy zdjęcie, które przewiniemy, a po drugiej stronie mamy zdjęcie, przy którym prawdopodobnie jakoś się uśmiechniemy. Ktoś mądry kiedyś powiedział, że artysta to ktoś, kto dostrzega rzeczy, których nie widzi normalny człowiek. W tym konkretnym momencie bądź właśnie artystą. Dostrzegaj to, czego nie widzą inni. A to wszystko, co widzą, będzie już wtedy bardziej zabawne. Dla przykładu, znajoma moja, gdy wszyscy podniecali się meczem i wygraną Polski w jakimś meczu, napisała na Facebooku tak. Czy to, że ktoś krzyczy za ścianą, znaczy, że jest mecz? Jeżeli krzyczy tylko facet, to znaczy, że ona udaje, a jeżeli krzyczy stado facetów, to naprawdę masz ciekawych znajomych. Dostrzegajmy proszę to, co nie jest oczywiste. To, co jest oczywiste, zostawmy dla całej masy. Bądźmy ludźmi wyjątkowymi. Miejmy swoje pomysły i marzenia. Ale zapraszam Was na odcinek 2 minuty pytań, który teraz wyświetla się w karcie na górze, w którym możecie zobaczyć w kilku pytaniach, w jaki sposób ja dostrzegłem w tych pytaniach coś innego. Ja Was zapraszam i pamiętajmy, żeby odbiegać od rzeczywistości, bo wszyscy jesteśmy nienormalni.